Nie do końca rozumiemy, co się kryje pod słowem przemoc.
Intuicja cię nie zawodzi. My naprawdę nie wiemy, jakby, jak rozumieć przemoc i faktycznie większość, jak słyszy przemoc, myśli o przemocy fizycznej.
Przecież ja nie biję mojego dziecka, prawda?
Tak, ale właśnie nawet to, że, że tylko bicie jest przemocą fizyczną, tak? Nikt nie pomyśli o tym, że na przykład targanie za uszy też już jest przemocą fizyczną. Popychanie, takie szarpanie, tak, że co ty robisz?
Prawda? Czy krzyczenie na dziecko jest też przemocą?
Tak, bo właśnie przemoc fizyczna to jedno, ale przemoc emocjonalna. I jak mówimy krzyczenie, to nie chodzi o to, że raz na jakiś czas mama czy tata podniosą głos, ale jak już będzie na przykład rodzic krzyczał albo mówił takie rzeczy, do niczego się nie nadajesz, znowu ci nie wyszło, tak? Czy zawiodłeś nas albo nic z ciebie nie będzie. To są słowa, które są naprawdę przemocowe, które w dziecku zostają do końca życia, bo słyszy je od tych osób, które powinny je kochać, a słyszy takie złe rzeczy.
Piętnujące takie bardzo.